Żeby uzmysłowić sobie, jak trudna to konkurencja, trzeba wyobrazić sobie wąską i krętą szynę kolejową. Na tej szynie jedzie rower, tandem. Na tym rowerze dwuosobowa załoga. Żeby było jeszcze trudniej, załoga jedzie w określonym tempie, musi o określonym czasie wjechać na szynę i z niej zjechać. Czas jest liczony co do sekundy. Załoga mniej więcej wie, gdzie są zakręty, ma nawet mapę, ale o tym, gdzie i kiedy jest zakręt, dowiaduje się tuż przed samym zakrętem.
Na ostatnim boku, na ostatnim zakręcie, przedostatnim zakręcie ścięliśmy zakręt, za-, zakręciliśmy za wcześnie. Na około jakieś zero przecinek dwie dziesiąte mili, czyli trzydzieści sekund za wcześnie i przelecieliśmy praktycznie cały bok poza korytarzem i za to dostaliśmy sto czterdzieści jeden punktów karnych. Przy dwu, czyli drugie tyle, a Norwegowie polecieli całą trasę za sto siedemdziesiąt parę. Czyli to jedno miejsce zaważyło na tym, że straciliśmy złoty medal. Może rozprężenie, może zmęczenie, może nie wiem, z-, nie wiem, po prostu tak się wydarzyło. Tak miało być widocznie.
Polacy walczyli bardzo dzielnie, mieli niemal bezbłędny przelot, ale ostatni zakręt okazał się dla nich niezwykle pechowy i tam właśnie opuścili ten słynny już bardzo wąski korytarz, co kosztowało ich zwycięstwo. Norwegowie zwyciężyli, ale po wszystkim bardzo, bardzo serdecznie Polakom gratulowali.